Jeśli wiesz, jaka jest różnica między mangą a anime oraz że filery są zmorą każdego otaku, to ta audycja jest właśnie dla ciebie. W każdy piątek Akademickie Radio Index przejmowane jest przez zapalonych miłośników mangi i anime. Audycja Mangusta poświęcona jest waszym ulubionym tytułom z krainy kwitnącej wiśni. Znajdziecie tu krwawe polowania na potwory, walki potężnych wojowników oraz miłosne problemy nastolatków. Audycja Mangusta. W każdy piątek o 16:30.
Cześć, witamy się z wami w to piątkowe popołudnie, aż mi się plątek zajęczył.
Język. <laughs>
Język zaplątał. <laughs>
Plątek.
To jest audycja Mangusta, czyli
Mangust.
Mangusta, tak jest.
<laughs> Tak, czyli audycja o waszych i naszych gustach w kwestii...
W mandze i anime.
Tak, dokładnie, dziękuję.
Nauczyłem się.
Tak, a witają się z wami Maciek, a audycję realizuje Daniel Niemiec, jak już zdążyliście usłyszeć.
Brawo! Weronika.
Cześć temu komuś, kto stoi za oknem, za drzwiami.
Co tak zatkało? Cześć!
<laughs> Temu Paweł Kaszkowiak, którego możecie znać z klubu komedii.
Cześć.
Możecie mnie znaleźć w różnych <laughs> miejscach.
<laughs> To też.
Tak.
Możecie go znaleźć w różnych miejscach.
Zapraszamy na jego występy w ogóle.
Tak, w środę, w One Love.
Tak.
Tak, w środę wolno. Dobra, to ja
W środę w One Love.
Audycja Mangusta przeniosła się na inne tory.
Tak.
Ale wróćmy może do głównego toru.
Tak. Wróćmy do mangusty, wróćmy do mangi anime. Dzisiaj głównie będą mangi.
Tak, dzisiaj są same mangi.
Otóż naszym tematem dzisiaj są...
One-shoty.
Czyli mangi, które mają tylko jeden numer.
Tak, w sumie są jakby jedną taką częścią i często mogą stanowić początek pewnego rozwinięcia. No.
Albo po prostu są jednym numerem, na
Zamkniętą historią.
którym historia się zaczyna, ma rozwinięcie i się kończy.
Tak. Znaczy, wiecie, one-shoty z reguły są takim jakby wprowadzeniem też do dłuższych rzeczy. Jeżeli akurat autorowi się uda i jego historia wyda się komuś ciekawa, to na przykład z takiego one-shota może się zrobić jakiś tam długi tasiemiec typu One Piece.
Cała seria. Nie zawsze. Yeah.
Jej, mieliśmy w ogóle one shot One Piece'a.
Tak był kiedy, to nie był One Shot One Piece, a to był Monsters, to była historia, która działa się w świecie One Piece, a One Shot <laughs> One Piece to był Romance Dawn.
Mój błąd, przepraszam. One shot One Piece'a? Tak, tak.
Tak, ale dzisiaj nie będziemy mówić o Romance Dawn, ani o One Piece, będziemy mówić o...
Nie, dzisiaj mamy inne klimaty.
Tak, mamy inne klimaty. Weronika, o czym opowiesz?
Ja opowiem wam o mandze, która została wydana również w Polsce. Nazywa się Nad brzegiem rzeki.
Mamy nawet taką fizyczną postać tutaj w studio.
Tak, nawet trzymam tam sobie, klepię ręką w to.
Tak.
Tak. No a co, o czym ty opowiesz, Maćku?
Ja dziś powiem o Rengoku no Ashe, a dosłownie o Asha z Czyśćca.
O, tak, ale to nie zostało przetłumaczone na polski.
Czyli... Nie, to jest po prostu niemiecko, japońsko i angielskojęzyczna manga.
No i co? Lecimy dalej?
No to co?
Posłuchamy sobie utworu, będzie to kawałek, w związku z tym, że to jest tylko i wyłącznie manga,
To nie mamy jednak openingów do tego.
nie mamy, dlatego stwierdziliśmy, że wybierzemy sobie utwory, które w jakiś sposób pasują do twórczości, o których dzisiaj opowiadamy. I tak ja dziś wybrałem soundtrack z gry Witcher 3 i Wiedźmin 3.
Może tak po polsku. No dziękuję bardzo.
A tytuł tego soundtracku to Witch Hunters.
No dobra, jedziemy.
Wracamy, zrobiło się trochę mrocznie.
No jak to w Wiedźmińsko, nie?
Tak, to był właśnie soundtrack z Wiedźmina Trójki, to utwór Witcher Hunters i w tym klimacie pozostaniemy, w klimacie łowców wiedźm, czarownic.
No, jeszcze trochę.
Jeszcze trochę. Otóż ja opowiem dzisiaj o one-shocie Rengoku no Ashe, dosłownie Asha z czyśćca, jak już wcześniej wspomniałem. Jest to manga z 2014 roku, czyli całkiem nowa.
No to noweczkę.
No właśnie, autorstwa Enduo Tetsuya. Człowiek ten stworzył jeszcze trzy inne one-shoty, które też nie miały jakoś specjalnie szczęścia.
No, trzeba próbować. Pan prawdopodobnie stara się o serializację.
Też mi się tak wydaje, zwłaszcza że zakończenie tej mangi świadczy o tym, że może.
Jest bardzo obiecujące.
Tak. Ale o czym właśnie jest owa manga? No to akcja rozgrywa się w średniowiecznej Europie, w której rozwiązaniem każdego problemu jest spalenie wiedźmy.
No, wiadomo.
Oczywiście najczęściej oskarżonymi o czarną magię są niewinne kobiety.
No wiedźmy, nie?
No tak, a cały proces ma charakter widowiska na miejskim placu, na którym tak, zbiera się całe miasto i okoliczne wsie, żeby tylko zobaczyć, jak to wiedźma się pali.
Taki festyn. No wiecie, ludzie w średniowieczu nie mieli ani internetu, ani telewizji, musieli sobie jakoś radzić, nie?
No właśnie, a ciężko się kopie ziemniaki, zwłaszcza że ziemniaki przyjechały z Ameryki trochę później.
A tak, inna rzecz, że w sumie taką wiedźmę to łatwo jest spalić, bo tylko podkładasz coś tam, nie? I ona zaczyna krzyczeć i jęczeć i...
No właśnie, a jak poznać wiedźmę? No jeśli krowy umierają, jeśli mleko się zsiadło, jeśli nie ma plonów, to na pewno wina wiedźmy. A kim jest tą wiedźmą? Na pewno kobieta, której nikt nie lubi we wsi.
No, to najbrzydsza.
No tak było właśnie. W niechlubnej przeszłości Zielonej Góry było parę takich procesów.
No nie tylko u nas przecież, nie?
No tak, ale u nas podobno spłonęła ostatnia wiedźma.
Tarara.
Mrocznie się zrobiło. No ale dobrze, o czym jest ogólnie manga? No to historia opowiada o młodym mnichu o imieniu Bel. Trochę jak główna postać Pięknej Bestii.
Belluś.
No, który zamiast w modlitwach bardziej odnajduje się w szermierce.
No i w pomaganiu ludziom.
Tak, mieczem.
Mieczem. No każdy jak to umie, nie?
Podróżuje on właśnie z miasta do miasta, ratując uchodźców z rąk bandytów. W końcu trafia do miasta, w którym rządy sprawuje chciwy biskup. <clears throat> Miejscowi widząc, że młodzieniec przybył w pokrwawionych ubraniach oraz z uchodźcami, od razu wyrabiają o nim dość nieciekawe zdanie, no bo brudas jakiś przyszedł.
Inna rzecz, że mnisi, tacy mnisi rycerze w tej mandze właściwie nie są jakoś popularni, nie?
No nie,
Cieszą się jakąś taką gorszą sławą.
mimo że pomagają tym biednym, a zwłaszcza ci uchodźcy nawet nie są jak dla niego jakoś specjalnie mili.
Tak. No ludzie są niewdzięczni.
No nie, i to bardzo.
Ludzie są niedobrzy.
No, podczas gdy młodzieniec ma, krótko mówiąc, gdzieś opinię innych, dostrzega, że w jednej z uliczek banda ludzi biskupa atakuje młodą dziewczynę. Bel,
O nie, biedna młoda dziewczyna, muszę ją uratować.
jako mnich rycerz Bel pomaga dziewczynie. Jednocześnie zostaje poparzony przez ogień, który pojawił się no znikąd.
No nie, no ten ogień to on był tam z tyłu Tam stała taka latarnia, taka pochodnia i oni na nią wpadli.
No, ale on tego nie zauważył, że ogień się rozprzestrzenił.
Ty też nie.
On jest mężczyzną, uratował kobietę. Tylko to zauważyłem. No i młoda ofiara o imieniu Ashes, chcąc się odwdzięczyć, opatruje rękę bohaterowi w szpitalu, w którym aktualnie, no, terminuje. Jednak szybko okazuje się, że młoda pielęgniareczka nie jest do końca tym, za kogo się podaje.
O nie, kimże ona może być?
No nie wiem, ten utwór, który przed chwilą puściliśmy i cała ta historia o paleniu wiedźm. W każdym razie manga kończy się w taki sposób, że spokojnie mogliby z tego zrobić całą serię.
Tak, tak, definitywnie tak.
Tutaj właśnie problem wiedźm jest pokazany bardziej jako choroba i to nie w taki sposób, że to jest choroba, która trawi społeczeństwo, bo jest czystym złem, po prostu to jest choroba, która trawi jedną osobę.
Trawi wiedźmę.
Teraz trawi wiedźmę i to wcale nie...
Trawi, no.
Dobra, niby ma te swoje moce, ale jednak to nie jest dobra rzecz.
No tak, no niektóre, akurat w tym wydaniu jest to takie, wszystko ma swoją cenę, tak?
No właśnie, masz moc, no to sorry, bardzo będziesz musiała stracić coś innego.
Coś innego.
No ale trzeba przyznać, że sposób, w jaki tutaj pokazali tą moc i to, że tą zaściankowość ludzi, że niby dobra, nie mówią o pewnej osobie do momentu, aż się nie okaże, że jest wiedźmą i wtedy sobie nagle wszyscy przypominają, no rzeczywiście ona była jakaś dziwna.
Inna rzecz, że główna bohaterka bardzo pomagała ludziom i tutaj też się również pokazała taka ich niewdzięczność, że mimo tego, bo jako wiedźma miała te swoje takie nie tyle co zdolności, co wiedzę.
Właśnie. No nie, no zielarstwo. Przede wszystkim zielarstwo i znała się dość na prymitywnej medycynie, co pomagało innym.
Takie, co jeżeli tam kojarzycie chociaż trochę średniowiecze, wiecie, że tam z higieną i w ogóle z poziomem życia było strasznie, więc bardzo pomagała tym ludziom, a oni tak, no właśnie.
Było średnio. No nie, no bo okazuje się, że...
No nie będziemy mówić, co zrobili.
No nie, ale ogólnie okazuje się, że biskup, będąc władcą całego okręgu, tego całego miasta i okolicznych wsi, no liczyła się dla niego tylko kasa i potrzebował po prostu widowiska, żeby ludzie mogli przynieść jak najwięcej pieniędzy.
Miasteczka. No, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak właściwie skończyła się historia biednej, ale dobrej wiedźmy i pozytywnie nastawionego do życia mnicha, który jednak swoim wyglądem odstrasza ludzi, ciekawe połączenie. <laughs> Zachęcamy do przeczytania.
Ogólnie też trzymamy kciuki, żeby jednak się udało panu Tetsuya, żeby wydał więcej.
Tak.
Żeby w końcu jakieś wydawnictwo go dostrzegło i żeby mógł zrobić więcej takiej kolejne części.
Sami też przed chwilą, przed audycją myśleliśmy, jakbyśmy sami pociągnęli dalej tą fabułę i w sumie pomysłów mieliśmy sporo.
Co bardzo shonenowe.
Bardzo shonenowe, ale to był w sumie shonen.
<laughs> Jakaś drużyna, jakiś główny zły.
Jakieś inne wiedźmy.
No właśnie. No i dobrze, no to ja chyba tyle.
No tak, to może przejdziemy do mniej shonenowych klimatów, bardziej w stylu shoujo. Wiem, Maćku, uwielbiasz to.
Tak, jestem wielkim zwolennikiem romansów.
<laughs>
Zwłaszcza haremów męskich.
Więc tym samym może zaczniemy od piosenki.
Oh, I beg you, can I follow? Oh, I ask you, wanna always be the ocean where I unravel, be my only, be the water where I'm waiting. You're my river running high, run deep, run wild. I follow you deep sea, baby. I follow you, I follow you, dog honey. I follow you. Hear message. I'm the runner, he's the rebel. I'm the daughter waiting for you. You're my river running high, run deep, run wild. I follow you deep sea, baby. I follow you, I follow you, dog honey. I follow you. You're my river running high, run deep, run wide. I follow you deep sea, baby. I follow you, I follow you, dog honey. I follow you, I follow you deep sea, baby. I follow you, I follow you, dog honey. I follow you.
No, a to były takie pozytywne letnie klimaty.
No, jeśli pamiętacie, kilka lat temu każda radiostacja, w tym nasza,
Kilka lat temu, tak z dwa.
no to kilka już.
No to kilka.
To wiesz, to by się może wydawać, że to było 2 lata temu, a tak naprawdę to może być 5, 6, ale to było tak niedawno.
No w sumie już nie pamiętam kiedy, ale było latem.
No było latem.
Tak, piosenka I Follow the River.
Dlaczego I Follow the River?
Dlatego, że nad brzegiem rzeki. <laughs>
<laughs>
Tak, to jest właśnie tytuł mangi, o której ja wam dzisiaj opowiem. Oryginalny tytuł po japońsku to jest Koishite Tenpou Suikoden. Jest to manga autorstwa pani, która się zwie Akijo Tatsui, która w dodatku manga jest jej debiutem na rynku wydawniczym. No i w sumie niedawnym, dlatego że wydała ją w 2014 roku. U nas się...
Kolejna manga kolejny one shot z 2014 roku.
Dzisiaj mamy dwa, tak.
Tak jest.
A manga w Polsce ukazała się w zeszłym roku, czyli w 2015, czyli dość szybko.
Tak, zwłaszcza, że wydała je wydawnictwo Taiga, którą możecie kojarzyć m.in.
Taiga, tak.
z takich mang jak Strażniczka Aurelianu, Pet Shop of Horrors czy Czerwona Nić Przeznaczenia.
Tak, wszystkie świetne tytuły.
Jeszcze żadnego nie czytaliście.
<laughs> Tak, ale na czym skupia? Historia nad brzegiem rzeki skupia się na postaci młodej licealistki Shoko Azumie, która od swojego nauczyciela dostała bardzo specjalne zadanie napisania sztuki teatralnej na szkolny festiwal. Choć od zawsze było jej to jej marzeniem, zadanie okazuje się bardzo trudne.
No bo jaki problem napisać sztukę?
Sztukę teatralną.
Są postacie, jest fabuła, jest wątek, kulminacja i zakończenie.
O, tak, Maciek pisał mnóstwo sztuk teatralnych.
Pewnie, pewnie, że tak.
On to już w jednym małym palcu. Dokładnie, tak. Tak, no i jest to marzenie naszej bohaterki, ale sztuka ma tło historyczne, ponieważ ma dotyczyć bitwy, która rozegrała się w jej mieście pod koniec epoki Edo. Przypominamy, epoka Edo to gdzieś XIX wiek.
Znaczy się niby dawno, ale jednak niespecjalnie, bo to jakieś 200 lat temu.
Tak, 200 lat temu. Niestety Shoko jest totalnie nieobeznana z historią swojego regionu.
Jak większość ludzi.
Jak większość, tak. Więc rozpoczyna poszukiwanie jakichś innych informacji. I tak oto zawędrowała do biblioteki, gdzie znalazła książkę, która jej trochę opowiedziała o tym konflikcie, który wybuchł między dwoma zwaśnionymi rodami Sasagawa i Joka.
No i tak, no okej, no dowiedziała się już tyle, jednak jej to nie wystarcza, bo żeby dobrze napisać swoją historię, chciałaby poznać lepiej przywódców tych rodu i dowiedzieć się, co nimi kierowało. No tak wiecie, kobiety mają takie podejście do pisania, że one jednak się skupiają bardziej na charakterze danych postaci, a nie na fabule, tak.
A nie na fabule.
Panowie jak coś piszą, to bardziej kierują się wydarzeniami i zwrotami akcji.
Ale to coś w tym jest, bo jak ja czytam książki, to ja często właśnie nie zwracam uwagi na bohaterów i często mi się mylą, ale bardziej się skupiam na akcji.
No a ja zawsze zwracam uwagę na bohaterów, ale nie zawsze pamiętam, co się działo. <laughs> Tak, więc no wiadomo, jako że Shoko jest taką bardzo uczuciową dziewczyną, jednak jej na tym zależy. No a co wy byście zrobili na jej miejscu, jeżeli chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej? No pewnie byście albo poszukali materiałów w internecie, albo się spytali jakiegoś historyka. No ale ona poszła o krok dalej.
Miała takie szczęście, że jej mogła ich poznać osobiście.
Cofnęła się w czasie. Nie żeby to planowała, ale tak po prostu przez przypadek rozbłysło światło na moście na rzece.
Akurat wtedy, kiedy najbardziej potrzebowała.
Tak, i puf, była już dwa wieki do tyłu. No, zdarza się.
<laughs> Może się zdarzyć każdemu, dlatego nie wychodźcie z domu, nie chodźcie w pobliżu rzek, bo możecie się przenieść dwa wieki wstecz.
Każdemu. Chyba że bardzo wam na tym zależy.
Tak.
Tak. No tak mniej więcej zaczyna się fabuła Nad brzegiem rzeki. Historia, która podobno w Japonii jest tak bardzo popularna jak 47 Roninów. Tak, możecie to kojarzyć z adaptacji filmowej, w której Tak, i z Zombie Boyem.
Z Keanu Reevesem. Nie, kontynuuj, kontynuuj.
Kontynuując. No cóż, na dalszych stronach poznajemy kolejnych, tym razem męskich, ładnie narysowanych bohaterów, którzy jak zwykle wpisują się w schemat boysbandu lat 90., <laughs> czyli panie do wyboru, do koloru. Tak więc mamy Shigezego, głowę klanu Sasagawa, który wykazuje szarmancką postawę i postanawia uratować damę w opałach, która musi jakoś odnaleźć się w tej nowej, XIX-wiecznej rzeczywistości. Mamy też mistrza miecza, Mikiego, mamy też takiego typowego okularnika, Tomigoro, no i głowę przeciwnego klanu, Iokiego Sekuguro.
Cichy mruk, potem tak, cichy, postawny mężczyzna.
Tak, taki typ zimnego, wyrachowanego, ale jednak o dobrych intencjach, tak jak to się zwykle okazuje, który również w jakiś sposób chce pomóc młodej damie wrócić do domu. Jest jeszcze taka ciekawa postać, która jest jakby podwładnym rodu Ioka, on się nazywa Sasanoki i w sumie przez większość fabuły jest przebrany za dziewczynę.
Bo wygląda ładniej jako dziewczyna niż jako chłopiec.
Tak. W sumie jest ładniejszy niż główna bohaterka. <laughs> No cóż, Nad brzegiem rzeki to taka typowa historia shoujo.
<laughs>
Taki lekki romans na jeden wieczór z ładną kreską i no w sumie z takimi dość przyjemnymi postaciami.
No, z ciekawą historią młodej dziewczyny, która musi wybierać między tym, czy chce wrócić do domu, czy jednak pozostanie z pięknymi mężczyznami.
Z nowymi przyjaciółmi.
Tak.
Tak, ale no, jeżeli jesteście ciekawi, jak Shoko w ogóle wyjdzie z tej sytuacji, czy kiedykolwiek udaje się wrócić do domu i napisać scenariusz na festiwal, czy może jednak zostanie do końca życia ze swoimi nowymi towarzyszami na zawsze.
Szczerze powiedziawszy, nie wiem, czemu ma z tym problem.
No co? <laughs> Tak, Skorzi już umie dokonać wyboru.
Znaczy, jeśli ja przeniósłbym się 2 wieki do tyłu i spotkałbym jakieś 5 tam było, pięć pięknych młodych kobiet, to już bym zrobił.
Ciekawe, co byś zrobił. No cóż, ale jeżeli jesteście ciekawi, co zrobiła Shoko, to mamy dla was genialną propozycję.
Możecie przeczytać sobie tą mangę do samego końca w domu.
W domu, tak w waszym zaciszu domowym i nie w internecie, ale na papierze.
Normalnie fizycznie wziąć mangę w ręce, przewrócić kartki o tak. O, i przeczytać w ciągu jednego wieczoru. Ale wszystko, co musicie zrobić, to odpowiedzieć na nasze konkursowe pytanie.
Ta, ta, ta.
Podajcie nam przynajmniej
3, 3, 3.
trzy tytuły, które zostały wydane przez wydawnictwo Taiga. Otrzymacie od nas tą magiczną mangę Nad brzegiem rzeki.
Tak.
Piszcie do nas na nasz adres mailowy a.mangusta96fm@gmail.com.
Jeszcze podamy na naszym...
Powtarzam, a.mangusta96fm@gmail.com.
Dziękuję. Podamy to jeszcze na naszym fanpage'u, więc się nie martwcie.
Tak, swoje odpowiedzi przysyłajcie do przyszłego tygodnia, do czwartku, tak?
Tak, i wtedy...
No, do czwartku i w piątek podamy zwycięzców tegoż konkursu.
Tak, w przyszły piątek jest nowy miesiąc, czyli czeka nasz kolejny top 5.
Ustaliliśmy już, że to będzie top 5.
Niespodzianka.
A, niespodzianka, a już chciałem zdradzić, no ale trudno, to jak niespodzianka, to niespodzianka. No i to chyba tyle.
No.
To była audycja Mangusta. My się słyszymy w przyszłym tygodniu. Oczywiście odsyłam do naszego fanpage'a na YouTubie, <laughs> naszego fanpage'a na Facebooku, na YouTubie.
Do naszego kanału na YouTube.
No ostatnio mamy trochę opóźnienia, ponieważ sesja trwa, a my jesteśmy tylko biednymi studentami.
Sesja trwa. Jesteśmy biednymi studentami.
<laughs> My się słyszymy w przyszłym tygodniu. Żegnają się z wami i Maciek, audycję realizował Daniel Niemet.
Weronika.
Cześć.
Jeśli wiesz, jaka jest różnica między mangą a anime oraz że filery są zmorą każdego otaku, to ta audycja jest właśnie dla ciebie. W każdy piątek Akademickie Radio Index przejmowane jest przez zapalonych miłośników mangi i anime. Audycja Mangusta poświęcona jest waszym ulubionym tytułom z krainy kwitnącej wiśni. Znajdziecie tu krwawe polowania na potwory, walki potężnych wojowników oraz miłosne problemy nastolatków. Audycja Mangusta. W każdy piątek o 16:30.